Podobnie jak w przypadku Asi oraz towarzyszącej jej Kasi Ludowicz, która mm, była uczestnikiem jej treningu, dzisiaj poprosiliśmy Ciebie o pomoc. No właśnie, Sebastian, powiedz parę słów o sobie. Co tutaj robisz?
Pracuję w Przystani Poznania jako trener personalny i prowadzę tu zajęcia z ludźmi.
Jasne. Nie ukrywam, że jakby cała lista Twoich sukcesów jest ogromna. Może powiesz coś na ten temat.
W dwa tysiące jedenastym roku wziąłem udział w debiutach kulturystycznych w Ostrowi Mazowieckiej. Zająłem tam trzecie miejsce.
No właśnie, odnieśmy się do Twoich osiągnięć, bo jak wiadomo, to są niemałe.
No tak, zgadza się. Wszystkie ogólnie starty, jakie zaliczyłem od początku, jak zacząłem startować, zawsze byłem w finale, nigdy nie zdarzyło się tak, żebym był poza finałem. Więc uważam, że nie jest źle. Mam tam parę złotych medali, brązowych, srebrnych.
Świetnie, no więc tylko pogratulować. Dzisiaj ciekawa rola, bo pomimo tego, że jesteś czynnym zawodnikiem, to dzisiaj wcielisz się też troszeczkę w rolę podopiecznego. Nie traktuj tego jakby stricte poważnie, bo oprócz tego, że będziesz wykonywał te ćwiczenia mm, w związku z poleceniami Piotra, to będziesz też z boku obserwował Michała. Na tym nam zależy. Właśnie, patrzysz na niego już od kilku miesięcy. Jak oceniasz jego postępy? Bo wiadomo, że trafił do nas jako osoba otyła.
Zgadza się. No widzę tutaj bardzo duże postępy w tym, co robicie i coraz lepiej to jest i na pewno będzie dobry efekt końcowy.
Dobra, to co? Myślisz, że da radę razem z tobą?
No a jak? Musi.
Okej, to zapraszam na salę ćwiczeń. Lecimy.
Jesteśmy świeżo po treningu. Jak waszym zdaniem? Udany?
Tak, bardzo fajnie.
Dorównałeś Sebastianowi?
No nie, jeszcze, <laughs> jeszcze jest ogrom pracy, <laughs> nie wiem, czy jest to wykonalne, ale na pewno motywacja jest duża.
No ale jednak zakres ćwiczeń wykony, wykonywany w zasadzie ten sam, nie? Ty Sebastiana jak oceniasz, no bo wiadomo, ciężary nieporównywalne, ale...
Tak, tak, tak. No jest, no jest okej wszystko, tylko trzeba się skupiać zawsze na tym, co się robi. Na przykład jak klatka, żeby klatka pracowała, jak barki, żeby barki pracowały, jakby triceps, żeby triceps, żeby to tam jednak ten, nie robić bez, bez sensu takich jakichś ruchów, nie?
O. No tak, znaczy no ty patrzysz na to z perspektywy trenera, te błędy też wyłapuje Piotr, no ale nie oszukujmy się, pięć miesięcy temu Michał, gdy zaczynał z nami pracę, pewnie w ogóle pod sztangą by nie usiadł, bo by go zgniotła. <laughs> Tak to
No
No, a, poza,
niestety wygląda.
na pewno, na pewno.
a poza tym laik, tak jak Michał startował od zera, no, ciężko u niego jakiekolwiek czucie mięśniowe, więc zanim on praktycznie poczuje te partie, które powinien, no to jeszcze chwila musi minąć.
No, zgadza się.
No ale sam fakt, że już zaczynamy ten, tego typu trening, to już jest, e, już jest mały sukces.
No moje jest okej, nie? Coraz lepiej to idzie.
No.
To co? Tylko trzeba patrzeć na to, żeby gdzieś progres był utrzymany, no i faktycznie gdzieś te mankamenty, które decydują o końcowym sukcesie, o sylwetce, były gdzieś tam kontrolowane przez Piotrka.
Jasne, dokładnie.
Znaczy no, głównym aspektem w tej chwili będzie wyprostowanie sylwetki, bo e, Michał ma pracę siedzącą, jak wiemy, e, też, też się mocno garbi i nad tym będę chciał popracować, bo jeśli miał troszeczkę więcej e, ciała, to tego tak nie było widać.
Się garbi.
Teraz gdy ta sylwetka się zmienia, gdy tego tłuszczu jest mniej, e, ta niedociągłość dosyć mocno zaczyna być widoczna. No i dlatego przede wszystkim w tej chwili skupimy się na tym, żeby go wyprostować, żeby nie był szczupłym chłopakiem, nawet z fajną sylwetką, ale pochyloną, tylko żeby wyglądał zdrowo, po prostu zdrowo. Żeby był też przykładem dla innych biurowców, że faktycznie to nie jest już wada, która będzie do nich ciążyć do końca życia.
Ale... Ale to chyba ten element, który wyszczególnił Sebastian, bo jak zacznie czuć mięśnie, które gdzieś tam w poszczególnych ćwiczeniach mają być użyte w danych partiach, to też wiadomo, jak będzie chciał zaprezentować to ciało, które już się Po prostu rusza, są impulsy do mięśni kierowane, no to sylwetka też będzie sama z siebie się otwierała, no bo Michał będzie chciał prezentować to, co na treningach tak naprawdę się ruszy, a jak uzyska efekt, to to za tym też pójdzie jakby no kształtowanie tej zdrowej, muskularnej postawy. To co? W takim razie pozostaje mi podziękować, Sebastian, Tobie za udział, Tobie, Michał, za to, że no, dałeś radę i jakby tutaj dorównałeś Sebastianowi pod kątem wykonywanych ćwiczeń i dalej trzymamy za Ciebie kciuki.
Powodzenia.
Dzięki.